Jeszcze niedawno głównym kryterium wyboru procesora była wydajność. Dziś coraz większą uwagę zwracamy na ekologię i efektywność energetyczną C P U. Dlaczego to takie ważne? Efektywne energetycznie procesory pomagają nie tylko oszczędzać energię, lecz także realnie wpływają na ograniczenie emisji C O dwa. Firmy takie jak Intel, A M D czy Apple inwestują w rozwój energooszczędnych C P U. Stosują coraz mniejsze procesy technologiczne siedem, pięć, a nawet trzy nanometry. Im mniejszy proces technologiczny, tym mniejsze tranzystory. To przekłada się na niższy pobór mocy przy utrzymaniu wysokiej wydajności. Nowoczesne C P U umożliwiają dynamiczne regulowanie taktowania i napięcia. Działa to na zasadzie więcej mocy tylko wtedy, gdy jest to potrzebne. Technologie takie jak D V F S pozwalają procesorom automatycznie dostosowywać zużycie energii podczas różnych zadań lub w stanie spoczynku. Coraz częściej wykorzystywane są tak zwane tryby uśpienia rdzeni procesora. Gdy nie są używane, rdzenie przechodzą w stan niskiego poboru energii. Hybrydowe architektury typu Big Little łączą szybkie rdzenie z tymi energooszczędnymi, aby optymalizować moc i pobór prądu zależnie od zadania. Dlatego nowoczesne C P U osiągają lepszy stosunek wydajności do pobieranej mocy niż ich poprzednicy sprzed kilku lat. Efektywność energetyczna ma ogromne znaczenie dla centrów danych. Tu oszczędność każdego wata to wymierne korzyści finansowe i środowiskowe. Mniejsze zużycie energii to nie tylko niższe rachunki, ale też ograniczenie zapotrzebowania na chłodzenie i redukcja śladu węglowego serwerowni. W praktyce bardziej opłaca się stosować procesory o wysokiej wydajności na wat niż wybierać jedynie najmocniejsze jednostki. Na rynku pojawia się coraz więcej energooszczędnych laptopów i komputerów, zarówno do pracy, jak i rozrywki. Przyszłość C P U to nie tylko więcej rdzeni i wyższe taktowanie, ale odpowiedzialność za środowisko naturalne. Od komputerów osobistych po globalne serwerownie, energooszczędne procesory to klucz do zrównoważonego rozwoju technologii. Zachęcamy do subskrypcji, jeśli interesują Cię nowości z zakresu ekologii i technologii komputerowych.